No, mieszkała tutaj, pracowała, znaczy się na pierwszym piętrze, tam gdzie mieszkali wszyscy, no przez te 2 lata, czy tam 3, nawet nie pamiętam dokładnie. No i co więcej tu można było powiedzieć, no. No co można więcej? No mieszkała, pracowała i tylko tyle tej historii zostało.
A kojarzy pan, jaką osobą była siostra Faustyna? Z czego ona zasłynęła?
Jaką osobą? Normalną kobietą, normalną kobietą, no jak można powiedzieć. No przecież ona też jeszcze w ten czas nie wiedziała, że będzie kimś więcej, że będzie tą siostrą Faustyną niż tylko kobietą. Bo przecież z tego, co tutaj była wywieszka, to poszła któregoś razu do parku na zabawę, tam nad Jasieniem, no i tam dostała objawienia. No, to tyle tutaj, to karteczka była. No. I właśnie z tej karteczki tutaj się to wszystko dowiedzieć można było.
Czyli mieszka pan o jedno piętro niżej niż pracowała Faustynka.
Proszę panią, tak.
Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.